Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep.
Witajcie kochani w kolejnym dniu Vlogmasu. Jest 7 grudnia i dzisiaj, tak jak Wam wczoraj mówiłam, jest dla nas bardzo ważny dzień. Taki można powiedzieć prezent mikołajkowy. Po tytule prawdopodobnie już wiecie. A mianowicie jedziemy na naszą pierwszą sesję zdjęciową do Chotomowa, do szklarni, spotkać się z Natalią, która będzie robiła nam zdjęcia. Będzie to nasza pierwsza sesja, więc ja totalnie nie wiem, jak to wyjdzie. <laughs> Nie wiem totalnie nic. Mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze. Po prostu. Szybko ogarniałam z rana, wstałam o 6, ogarnęłam poranną pielęgnację, zdążyłam sobie zrobić kawę i słyszę małą z pokoju, że się obudziła, więc nici z porannego montowania vlogmasu na dzisiaj, więc jestem w plecy z czasem. Dlatego tam trochę zmontowałam, w międzyczasie małą wykąpałam, ogarnęłam w salonie, ogarnęłam tutaj w pokoju, bo oczywiście zabawki wszystkie były porozwalane. Jeszcze została mi jadalnia i kuchnia troszeczkę do ogarnięcia. Schowałam też do pojemnika w salonie ciasteczka, które wczoraj robiłam. Nie wszystkie, bo się nie wszystkie zmieściły. Do tego pojemniczka z Sinsaya. No i co? Muszę tu teraz odkurzyć tak na szybko te dwa pomieszczenia, żeby, wiecie, nie rozwaliła już zabawek. Żebym ja mogła odkurzyć, dopiero potem sobie może znowu rozwalać. Wyprostowałam włosy i może za bardzo narzekam. Miałam zepsute włosy, właśnie blond, przed farbowaniem ich na ciemno, czyli to był rok 2021. To było totalnie przed ciążą, bo w ciąży już byłam brunetką. No i wtedy fryzjer mi zepsuł, bo miałam tutaj siwe, tutaj fajny blond, a tutaj straszne żółtko, dosłownie tak tu. I jeszcze odrost się pojawia, więc miałam 4 kolory na głowie. Dlatego jestem strasznie przewrażliwa na ten temat, ale chyba jest okej. Przekonuję się, że może jednak to jest światło, a nie tak normalnie. Wyjdę jeszcze na zewnątrz i wtedy też zobaczę, no bo wtedy jest naturalne światło, prawda? A w domu to zawsze tutaj coś jest zapalone, tutaj jakiś cień i to wszystko non stop przeszkadza w zobaczeniu, jak te włosy rzeczywiście wyglądają. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie i zapraszam do oglądania.
You warm as soon as you remove that snow.
I naprawdę szczerze Wam polecam tą książeczkę. Mama jest tak zafascynowana, uwielbia tą piosenkę, co jest tutaj pod tym rysunkiem Świętego Mikołaja. I wczoraj wieczorem w łóżku i tutaj, teraz z rana też próbowała budzić Bartka właśnie za pomocą tych kolęd. I naprawdę mega. I tutaj są jeszcze, wiecie, do czytania. Jest nieźle. Ja ogólnie bardzo lubię takie właśnie książeczki z melodyjkami. Plus wczoraj wam nie pokazywałam, co dostała od dziadków z dołu. Ośmiornicę, taką dużą. <laughs> Lubię, jak ją ganiamy. Wiecie, tak. No, i tak ją ganiamy po całym mieszkaniu, tak o. Mega fajna. Taka rozłożysta. Na razie jest o tutaj towarzyszem naszego salonu.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Kochanie, pytanie. Czy chcesz kawy? Bo jeszcze mamy chwilę czasu.
Mogę zrobić, ale to zaraz będziemy wychodzić, więc.
No dobrze, no to się chociaż trochę napijemy. Tutaj Bartka stylówka. Bardziej na elegancko, tak się zastanawiam, czy dać mu jeszcze krawat, czy nie. Ale może mu dam. Tutaj jest moja stylówka. Sukienka, którą wam kiedyś pokazywałam na Instastory. Jest cudowna. Z Sinsaya. Ma też dołączony do tego pasek w takim samym wzorze, w sensie wzorze, no, takim o materiale. Ale ja dodałam swój czarny pasek z takim złotkiem. I o, do tego czarne obcasy, które zaraz będę musiała wyczyścić. Ogólnie buty wyczyszczę, specjalnie do sesji. A tutaj małej sukienka, którą Wam pokazywałam. No wtedy nie mogłam Wam zdradzić, że również będzie na sesję, ale na święta też wykorzystamy. I się zastanawiam nad kolczykami. Nie wiem, jakie mam wziąć. Jezu, czy takie zwykłe koła? Czy może te pasowałyby? Nie wiem, gdybym miała jasne dodatki, to by chyba pasowały, ale mam czarne dodatki. Nie, tego nie. To tak na co dzień. Rety.
Nie wiem, pewnie będę myśleć jeszcze. Mam te trzy opcje do wyboru. Właśnie te białe, zwykłe, klasyczne złote i takie złote z perełkami, z dodatkowymi czarnymi kokardkami. Nie wiem, zdecyduję, jak się cała ubiorę, wtedy będę myśleć. Zrobiłam nam na szybko kawę i mam nadzieję, że film się zrenderuje, bo on się jeszcze renderuje, a potem szybko włożę na YouTube'a, bo ja nie wiem, jak to ogarniemy. A ja się teraz zabieram za czyszczenie butów, tak żeby były w miarę czyste. Chociaż u małej nie ma co za bardzo czyścić, ale jednak. Tak. I moje szpilki też sobie wyczyszczę, bo one są welurowe. Dojechaliśmy na miejsce. O, proszę bardzo, te kolczyki wybrałam. Wydaje mi się, że takie najbardziej klasyczne, pasujące. Pomalowałam sobie też usta. I już czekamy. Dosłownie mamy jeszcze 10 minut. Przed chwilą Państwo skończyli i pewnie Natalia, bo tak ma na imię fotografka. Fotografka.
Pani fotograf.
Pani fotograf.
Najprościej, żebyś nie miała problemów z odmianą.
<laughs> Fotograf. Bo nie wiem, czy jest takie słowo. Fotografka. Nieważne. Pewnie coś tam, wiecie, układa, ogarnia, żeby było w porządku. A ten mały brzdąc śpi. Ledwo co wyjechaliśmy z domu, a ona już zasnęła, ale no to była jej godzina drzemki w żłobku, więc ona sobie tak od 3 dni ułożyła. Ale to dobrze, przynajmniej teraz będzie, wiecie, jakoś tak spokojniejsza, nie śpiąca, nie marudna, przynajmniej miejmy taką nadzieję. No. Masz taką nadzieję, że nie będzie marudna?
Ja się obawiam, że będzie marudą, bo ją obudzisz.
No wiem, że ją obudzę, ale mleka jej nie... Gdzie ma to mleko?
Przy sobie.
To jej zabiorę, schowam, żeby nie widziała tego mleka. Bo mleka nie zamierzam mieć na zdjęciach więcej. Tak wystarczy, że na intro ma mleko i to mnie strasznie denerwuje, no ale cóż, tak na dobrą sprawę. Szpilki mam schowane, Bartek też ma buty schowane, to się przebierzemy tam. Co wzięliśmy? Książeczkę dla małej. Jeszcze bo Natalia do mnie pisała, żeby wziąć jakąś świąteczną książeczkę w razie W, to wzięłam wczorajszą książeczkę, którą dostała na pod choinkę od Mikołaja. Dobrze, za 5 minut. To już trzeba się powoli zbierać. Tak mężu zapytam, jakie odczucia? Przed. Zestresowany czy po prostu tak o? Po prostu kazałam ci przyjechać i tyle. Tak?
Tak, kazałeś się ubrać, kazałeś przyjechać.
W ogóle nie ekscytacji żadnej?
Nie.
Mhm.
Ja czuję natomiast ekscytację i lekki stresik właśnie o nią. Ale no, to będzie nasza pierwsza sesja. Czemu ty w ogóle nie masz żadnych emocji, no? Taki bezduszny jesteś. Pierwsza sesja z fotografem. Nawet na własnym ślubie nie mieliśmy, a to jest zero emocji.
Jak to nie miałaś?
Ta.
Miałaś wszystkich fotografów najlepszych w rodzinie. <laughs>
Po kolei. W tym statyw. <laughs> Najlepszy przyjaciel wszystkich fotografów. Ty potem jakoś retuszujesz te zdjęcia? On się zaciął. <laughs> Też tak. Damy radę.
Dobra, ja się mogę zapiąć, wiesz, jak to pod szyję.
Opa. No. Nie wstydź się.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose.
Jesteśmy już po sesji. Te 30 minut minęło mi bardzo szybko. Ale mamy sporo zdjęć we trójkę, Aurorka ma sporo zdjęć i mamy no parę zdjęć tak we dwójkę, o. Ale ja z Aurorką na przykład nie mam, bo w sumie tak szybko, szybko się to wszystko tak potoczyło. No mówię, te 30 minut bardzo szybko mi minęły. Ale mam nadzieję, że jakieś fajne zdjęcia wyjdą. Natalię jeszcze wyślę te zdjęcia do wyboru dzisiaj albo jutro. No a
Ja postaram się jak najszybciej to zrobić.
tak, stara się jak najszybciej, żeby to ogarnąć, żeby przed świętami jeszcze to było, ale jestem naprawdę bardzo zadowolona. I z podejścia Natalii.
Tak, bo ja się zgubiłem. A ja miałem tu? Tak, tam miałem skręcić. Się pojebało mnie trochę, dobra. To...
No bo jest taki trochę poszarpany tutaj.
Bo ja nie pamiętam tutaj, kurna, jak się jeździ.
Ja tutaj nigdy nie byłam.
A ja jeździłem tędy, ale nie pamiętam. Ważne, że mogę sobie tędy przejechać i zjechać.
Ale... A, no właśnie.
<laughs> Prostszą drogą z drugiej strony.
No widzisz. Podejście Natalii bardzo mi się podoba, że próbowała zachęcić Aurorkę, pokazywać jej wszystkie rzeczy, ale no z czego się dziwić, jak dosłownie ma też...
W tym samym wieku Córkę.
Córkę. Tylko właśnie z 31 października. A Aurorka jest po prostu o kilka dni starsza, ale z tego samego roku, więc ma takie samo, wiecie, podejście na tym samym etapie. Jesteśmy z dziećmi, więc naprawdę spoko. Nie wiem, czy tutaj wam na filmie dam Instagrama, czy dam wam linka w opisie, ale patrzcie i umawiajcie się, bo mogę wam szczerze polecić. Odzywam się do was później. Dużo później, chcąc nie chcąc. Jest godzina 19. Ja ledwo co nie zasnęłam. Nie zdrzemnęłam się, chociaż może to były z 20 minut, jak się zdrzemnęłam. Przed chwilą posprzątałam te puzelki. I coś tak czuję, że ten dzisiejszy vlogmas i jutrzejszy będzie połączony. Tak, żebyście się ewentualnie no, nie zdziwili. Chociaż ja oczywiście dam informację na Instagramie, że po prostu ewentualnie vlogmasa nie będzie, ale tak czasami bywa. Ja po prostu totalnie nie mam energii. Zmiotło mnie totalnie z planszy i nadal nie mam tej energii. Zrobiłam ciasto na pizzę i teraz czekamy godzinę, aż się ogarnie, wyrośnie i zrobiłam podwójną porcję. Może coś się da wykrzesać z tego vloga, może z 10 minut będzie i po prostu ten dzisiejszy vlog się pojawi jutro. No ale nie wiem, zobaczymy. No jutro robimy pierniczki, więc tak nie chciałabym łączyć tej sesji, takiego fajnego dnia, właśnie sesji z dniem pierniczkowym. Po prostu. W przyszłym tygodniu może ewentualnie wlecieć więcej takich podwójnych dni, bo po prostu nic ciekawego nie planuję, nie mam za bardzo w planach. Może coś tam, wiecie, się nagra, ale to się zobaczy, co będzie. No cóż, już mamy pierwszą ofiarę puzli. Arielka straciła chyba ogon. To jest chyba końcówka ogona. Nie wiem kiedy, nie wiem jak. Nie wiem. Ale już jest pierwsza ofiara. Dobra, wiem jak ona to zrobiła. Tutaj są takie jakby no niedoróbki, które dziecko może pociągnąć. Tu o, można to zobaczyć trochę, że to się rozchodzi. No i jak pociągnie, no to pójdzie. Arielka, no cóż. Papa. Papa, papa. Idziesz na zakupy? Dobrze. Papa. Papa. Więc tak po prostu informacyjnie was ostrzegam, że mogą być połączone, ewentualnie w przyszłym tygodniu mogą być połączone. No postaram się coś tam wykrzesać z dzisiejszego vlogmasa. Papa! Gdzie idziesz na zakupy?
Nie pokażę cię, kochanie, bo jesteś bez ubranka, więc ci nie pokażę, ale papa. Ciekawa jestem też, o której ona dzisiaj zaśnie, bo miała dwie drzemki. Pierwszą, tak jak wam mówiłam, przed sesją, a później w drodze powrotnej. Czekam na moment, aż kupimy jej większe łóżeczko, żebyśmy mogli ewentualnie no, się położyć razem z nią i po prostu, nie wiem, zostać w tym łóżeczku. No prędzej ja. Ale no w nowym roku chciałabym kupić, chcielibyśmy kupić, w sumie to razem, chcielibyśmy kupić jej większe łóżeczko. No i tutaj ogarnąć w 100% ten pokój. Właśnie pomalować ściany, zrobić oświetlenie, papa, pozbyć się tego, papa, pozbyć się w sensie zakryć takimi białymi właśnie, nie wiem, czymś, co mamy w łazience. No i po prostu ogarniemy to tutaj, będzie tak fajnie, jasno i myślę, że przytulnie, fajnie. Nie mogę się doczekać, bo ja mam tą wizję tutaj tego wszystkiego tak w głowie i już bym chciała, wiecie, robić. Ale po pierwsze, nie mam pieniędzy, nie ma zbytnio na to czasu, ale głównie nie ma pieniędzy. Kolejna rzecz zniszczona. Ta książka wyrwała stronę tytułową. No cóż, najwyżej no jak porwie, no to będę to zbierać, nie? I będzie miała karty, że tak powiem. A ja postanowiłam, że odhaczę moją tradycję. <laughs> Jak co roku. Jak oglądaliście mnie w tamtym roku, to oglądam Świątecznego Księcia wszystkie trzy części. I czekam na tą czwartą, chociaż chyba się jej niestety nie doczekam. Więc dzisiaj sobie obejrzę jedyneczkę, a na dniach obejrzę sobie dwie kolejne części. Będę sobie dawkować, bo w tym roku usiadłam i po prostu oglądałam. W międzyczasie oczywiście zajmowałam małą i włączę sobie jedną część i obejrzę tak na wieczór. Zrobię chyba sobie też herbatkę.
Moving nimbly. Did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.
Czy wy to widzicie? Jest wypukła. Dobra, na szczęście nie wyszło, ale jest spora, to jest cała miska. Wow! Ups! Ups! Ale fajne, co? To ciasto drożdżowe.
The love I lived, the dream I knew.
This Christmas, I only wanna be close to you.
Pizzę będę robić taką jaką ostatnio, czyli mięsną. Szynka, salami, boczek, do tego ser, no i podkład to koncentrat. Do koncentratu dodaję trochę wody, żeby go rozrzedzić, bo po prostu będzie za gęsty. Wszystkie pizze są takie same, ale tutaj jeszcze czekają dwie. To jest jedna, tutaj czeka druga, a dwie już są w piekarniku. Trzecia pizza nam się przypiekła troszkę. Tak jakby co, to podzieliliśmy się pizzą z teściami na dole, więc na spokojnie, 4 pizze nie są dla nas, chociaż i tak zostały dwie. W sensie półtorej? Tyle nam w sumie zostało, będzie na jutro. Żaden problem. A wyszło naprawdę bardzo dobre. Nie wiem, ile uda mi się wykrzesać z tego vlogmasu, ale liczę na to, że się uda po prostu osobno i jutro się po prostu pojawi. Na ten moment chciałabym się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym dniu.
I got nothing on my Christmas list but you, but you.